Wiem o tym, to mogę powiedzieć, nie? Że jakby każdy piłkarz Legii musi przyjść do Sa Pinto i zapytać, czy może udzielić jakiegoś wywiadu konkretnemu dziennikarzowi, czy tam stacji, czy, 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 czy redakcji. Więc myślę, podobnie jest z...
To on rzecznikiem prasowym też został?
z... Słuchaj, o, o, to jest człowiek, wiesz, jakby, ja się boję tylko jednego w ogóle, nie? Że jak nie będzie wyników i ta sytuacja emocjonalna w szatni będzie się zagęszczać, bo z tego co wiem, to na przykład człowiek, który na boisku wydaje się liderem, czyli Cafu, to w szatni w ogóle <laughs> jest cichutko i w zasadzie wykonuje wszystkie polecenia. I ci, którzy tam mają coś do powiedzenia, zauważcie, Kuchy, Malarz, Rado, on ich wszystkich odpalił.
Mhm.
I robi to w białych rękawiczkach niestety. Jakby po, powołując się na jakąś sytuację, rozumiesz, z treningu. Odsuwa człowieka, który de facto jest, no jakby nie patrzeć, o Kuchym wiadomo, różnie ludzie mówią i różnie można mówić. Ale Kuchy to jest żywa legenda Legii, no tak jak Kuba Rzeźniczak, rozumiesz, to są ludzie, którzy zagrali w tym klubie no tyle minut, że żaden inny piłkarz w tym momencie nie ma takiego konta. Więc trzeba ich, wiesz, szanować i oni, no oczywiście, wiesz, ale ja myślę, że...
Ale kiedyś też można to przeciąć. Słuchaj, swoje już w życiu zagrałeś, dziękujemy ci bardzo. Kwiatek, gozik.
Ale z drugiej, ale z drugiej strony już Kuchego jeden odstawił rok temu. Bo chyba tak gdzieś w tych, grani w tych, granic w tych granicach jakiś niejaki Jozak, nie?
Ale zobaczcie, ten Kuchy zawsze...
Też odstawił Kuchego, a później jo, Kuchy, Kuchy, Kuchy wróć, pomóż w dublecie, tak?
No tak, ale wrócił na białym koniu, no Kuchy, no. No bo jak, jak trwoga, to do Boga, no wiesz.
No to za chwileczkę.
No.
No ale Sa Pinto też to samo zrobi. Jak, jak tylko będą niepowodzenia, to od razu Kuchy wraca. To jest, ja jestem przekonany, bo on jest, o ile Nawała to kontroluje pewne rzeczy i on może działa w białych rękawiczkach, bo Sa Pinto tak nie do końca te rękawiczki są białe.
Nie, w sensie w klubie, w szatni.
No, no,
Bo na zewnątrz dla mediów, na
Zakrwawione troszeczkę momentami.
no, tak.
zewnątrz dla mediów to on jest, wiadomo, Nawałka to jest zawsze z klasą, zawsze ten, jakby taki cichy morderca po prostu, nie?
Ty macie chyba tego samego krawca z Nawałką, nie?
Bardzo...
Patrzę.
Co, czemu?
No tak, podobnie się ubierasz.
Tak, tak. Ja <laughs> nawet okulary kupujemy w tych samych, w tych samych sklepach. Eee, ale o czym ja mówiłem? Bo mi w ogóle wjechał z jakimś, <laughs> z jakimś materiałem, którego ja w ogóle nie rozumiem. O czym się mówi?
Nie no, mówię, że Nawałka robi to z klasą i
A, no, no, tak, tak. Oczywiście Nawałka jest jaki jest, ale, ale Sa Pinto to jest no, taki dzik, dzik bardziej. Tylko że ja, ja się boję, że to wszystko jest niestety na cudzym nieszczęściu szczęście nie zbudujesz. Jeżeli traktujesz w ten sposób ludzi, tak jak potraktował Arka Malarza, to to, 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 nie,
dostaniesz z nawiązką.
Ale on dzisiaj udzielił wywiadu w Przeglądzie Sportowym, że y, zachował się bardzo fair wobec Arkadiusza Malarza, ponieważ wprost mu powiedział, bez żadnego...
to, to nie jest dobra energia.
E, wprost mu powiedział, że u niego nie będzie grał, że musi sobie znaleźć nowy klub, bez żadnego e, e, naokoło...
Co? No to ja nie wiem, to, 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 to znamy inne wersje.
E, co? Inne wersje, tak.
No, no tak, no to nie było tak. No.
Mhm.
Wiesz, no facet, facet przyjeżdża,
No jednak śpiewasz jak słowik.
Kurde, kurde. Ja to nie, ja nie mogę.
Andrzej, nie jesteś tutaj od, od wstrzymywania gości, jak zaczynają mówić, dobrze?
Nie, nie, nie. Ja nie mogę przychodzić do takich programów, bo ja za dużo gadam, potem dzwonią do mnie z Legii.
Przepraszam cię bardzo.
No. Bo ja, ja w ogóle...
No powiedział, że był bardzo fair wo- wobec Arkadiusza Malarza, ponieważ Malarz jak u żadnego innego trenera miał wprost powiedziane, co go czeka w Legii. Bez żadnego kłamania, bez mydlenia oczu. Wszystko miał przedstawione czysto i klarownie.
Słuchaj, no, no na pewno gdyby to było faktycznie tak, to nie doszłoby do sytuacji takiej, że facet spakował rzeczy, które poleciały już dawno na... E, e, gdzie oni byli? W Portugalii.
W Portugalii.
E, poleciały do Portugalii, on wchodzi do, rozumiesz, autokaru, który ma zawieźć ich na lotnisko i się dowiaduje, że jeszcze nie ma go na liście, a jeszcze dzień wcześniej wszystko było klepnięte, kierownik drużyny, wszystko załatwione, rozumiesz, rzeczy poleciały.
No właśnie tak mnie zdziwiło dzisiaj, jak Sa Pinto w tym wywiadzie powiedział, że nie było żadnej listy piłkarzy, którzy lecą na zgrupowanie. Tak mnie to dziwne. No zazwyczaj jakaś lista musi być, bo trzeba bilety kupić.
No musi być, no oczywiście.
No.
Nie no, no.
<laughs> Siłą rzeczy.
Nie może, może chodziło tylko o to, że Sa Pinto sam leci, nie? I tak bez, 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 bez zawodników w sumie.
Nie, znaczy generalnie rzecz biorąc, nie wdając się w szczegóły, jak to zostało załatwione, bo to wiadomo, że można oceniać, ale tak na dobrą sprawę różnie mogło być tam między.
Mhm.
Zawsze myślę, że trzeba z szacunkiem po prostu podchodzić do sprawy, nie? Tak jak mówił Grzesiu, z szacunkiem, bo się może skończyć źle, jak na Gnojnej bawimy się.
Mhm.
No tak, także tutaj też trzeba brać pod uwagę, tak? Jak będziemy zawsze porównywać Nawałkę do, do Sa Pinto, to jednak ta Nawałka będzie miał szat-, szacunek i on może sobie zrobić wszystko.